Witam wszystkich słuchaczy i czytelników bloga. Dzisiaj odniosę się do dwóch tematów, które w ostatnim vlogu nie poruszałem, a miały miejsce na ostatniej sesji. Pierwsza sprawa to temat, jaki był sygnalizowany przez przewodniczącego, wiceprzewodniczącego Rady Mirosława Opokę, pełniącego funkcję przewodniczącego z uwagi na niedyspozycję Piotra Guza, przewodniczącego, a temat dotyczył spotkania, jakiegoś tajemniczego spotkania części radnych, części, bo nie wszyscy byli zaproszeni, to jest klasyka, z policją. Otóż, proszę Państwa, otrzymałem informację, czego temat spotkania dotyczył. Części nieoficjalnej, w tej nieoficjalnej nie odnoszę się, bo dokładnie nie wiem, co działo się po tym spotkaniu. Możemy się wszyscy domyślać, ale głównie chodziło o zabezpieczenie tej imprezy rowerowej, która niestety zadziała się, czy powstała z pominięciem mieszkańców, tak, z pominięciem mieszkańców, bo większość zwykłych ludzi, emerytów i tych, co żyje, stałych mieszkańców, nie była zadowolona z tego, że na cały niedzielny dzień był sparaliżowany ruch w naszej gminie, nie tylko w mieście, a takim pozytywnej dla pewnej grupy ludzi to było to, że można było się sfotografować z jakąś uczestniczką albo z prezesem Langiem, czy jak mu tam dalej. To był jeden temat policji, ale drugi, ważniejszy, to jest temat Kaźmiernication, tej mega imprezy, która w żaden sposób nie mieści się w zwyczajach, w ramach i w możliwościach, jakie ma nasze miasto. Po raz kolejny przypomnę, że obecnie ci, co jeszcze dekadę, dwie dekady temu walili pięścią w stół, a do tej grupy należy Ewa Wolna Radna i środowisko związane z Towarzystwem Przyjaciół Miasta Kazimierza Dolnego, protestowało, nawet zadbali, żeby w planie zagospodarowania przestrzennego był zakaz imprez w kamieniołomach. Teraz Kaźmiernication, ten kilkudniowa impreza, Jest w sposób niebywały reklamowana na Facebookach, na TikToku. Lublin obwieszony. Rozmawiałem z jednym z osób, które zajmuje się reklamą, to na jednym z wieżowców reklama to idzie w dziesiątki tysięcy złotych. Także sponsorzy są hojni. Natomiast jakie skutki dla miasta przyniesie, to pewnie będziemy podsumowywać po festiwalu. Impreza za duża jak na możliwości naszego miasta. I to był główny powód spotkania i rozmów. Nadal, proszę Państwa, będąc przy policji, pokazuję Państwu, codziennie meleksy stoją w rejonie skrzyżowania. Jest to oczywiście wykroczenie drogowe. Być może, tego nie wiem, właśnie się zwrócę jutro z pismem, bo być może burmistrz wydał decyzję w to miejsce. Tego też nie wiemy, ale się dowiemy. Dzisiaj jest 3 lipca i proszę Państwa, na moich oczach przejeżdża radiowóz, nie reagują. Wczoraj idzie patrol policyjny, widzi stojące na skrzyżowaniu meleksy, nie reaguje. Co jest? Ja zapytam się stosownego momentu i czasu komendanta wojewódzkiego, wyślę mu zestaw filmów i zdjęć, bo codziennie robię zdjęcia w tym miejscu, jest data, godzina, radiowóz, który przyjeżdżał. Niech sobie ustala komendant, bo to jest, oczywiście świat się nie zawali. Tylko w tym samym czasie, jeżeli gdziekolwiek, to jest nękany przez policję. To jest oczywiście wykonywanie poleceń. Jak się wzięło pieniążki na radiowóz, to teraz trzeba spłacać długi burmistrzowi. Tak, inaczej tego nie widzę, proszę Państwa. I przechodząc płynnie do tematu, o którym mówiła radna Ewa Wolna, wielkie larum związane z ciężarowymi samochodami. Już nie chcę mówić, ale całe lata 90. był z tym problem. Była walka, że to trzeba usunąć i tak dalej, i tak dalej. Temat umilkł, ale była propozycja w poprzedniej radzie, w szóstej kadencji, żeby ten temat unormować odpowiednimi zapisami w planie zagospodarowania, w kierunkach i tak dalej. Między innymi sprzeciwiała się temu radna Ewa Wolna. A teraz co ona mówi? Posłuchajcie Państwo sami.
Na komisji wspólnej poruszałam temat powrotu z oznakowania, które by informowało kierowców, że na terenie Kazimierza jest ograniczenie do 3,5 tony. I chcę poinformować pana burmistrza i radnych, że z radnym panem Michałem Lewandowskim zawarliśmy koalicję na rzecz obniżenia, może inaczej, na rzecz ograniczenia tonażu samochodów poruszających się w ścisłym centrum Kazimierza i nie tylko w ścisłym centrum. Bo z tego co wiem, to pan Michał był zbulwersowany tym, że w czasie budowania infrastruktury dla festiwalu, tam chodzi o ten namiot na zielonym tym trawniczku koło placu zabaw, my rozumiemy, że tam muszą ciężkimi samochodami dojechać elementy konstrukcyjne, ale naprawdę te samochody nie muszą jeździć po chodnikach. I to można zorganizować inaczej. No szczególnie taki newralgiczny punkt jest, jak wjeżdża się z dużego rynku na mały rynek, tam trudno skręcić dużym samochodom w kierunku małego rynku i siłą rzeczy no, samochody jeżdżą, te duże, także dowożące zaopatrzenie, jeżdżą po chodnikach. Ten chodnik był stosunkowo niedawno robiony, a śladów po jego remoncie nie widać. Naprawdę, ja jeszcze raz powtarzam, nie stać nas jako gminy na to, żebyśmy co 5 lat robili od nowa chodniki na terenie miasta. One są, niektóre są zrobione, są ładne, cieszą oko, są wygodne i bezpieczne do poruszania się, ale jeśli będą po nich jeździły ciężkie samochody, to będzie to, co z chodnikiem było na Podzamczu. Także bardzo proszę, jeśli są wydawane pozwolenia na przejazd samochodu o zwiększonym tonażu, to niech on ma wytyczoną trasę, godziny i na konkretny samochód, bo naprawdę wiele lat walczyłam o to, żeby ulicą Szkolną nie poruszały się wielkie śmieciary. Kosztowało to dużo nerwów, trwało, ale udało się to wywalczyć, więc myślę, że to też się uda.
Proszę Państwa, ja myślę, że radny Lewandowski ma buzię i powinien, czy może się odezwać. Nie wiem, czy już został tak ubezwłasnowolniony, że nie ma swojego zdania. Myślę, że nie.
I nie musi mieć tu budki suflera w postaci Ewy Wolnej, żeby podpowiadała, bo chyba chłopak jest na tyle rozgarnięty, że umie się odezwać w sprawie, oczywiście jak najbardziej słusznej, bo chodniki nie są do jazdy dla samochodów ciężarowych. Koleżanko Ewa Wolna, do ciebie zwracam się, bo ty jesteś patronko tego podmiotu gospodarczego. Tak ustaliłem. Więc tutaj trzeba się, lekko albo łatwo jest bić się w cudze piersi. Trzeba zacząć od siebie. Na dziś tyle. Zapraszam Państwa do komentowania. Już w weekend kolejny materiał.